Konwencja PiS, która miała pokazać, że pisowcy młodzi kandydaci są tacy europejscy, że działają w strukturach europejskich,
Obcych niemieckim, angielskim i francuskim. Obecnie prowadzi biuro europoseł Anny Zalewskiej we Wrocławiu.
już po chwili przeradza się w falę nienawiści. Może nie po chwili, ale zobaczcie, co mnie spotkało na tej konwencji.
To więcej panowie robią zamieszania przy mnie niż ja przy was.
Ale nie chcemy na nikogo. Można?
Ale ja nie, ja jestem cichutko.
Ale to bardzo.
To proszę zobaczyć. A już jestem w miejscu, w którym...
Super, dziękuję bardzo.
A, zamknie pan drzwi?
Tak, wie pan, to jest próba, wie pan jak.
A, okej.
W rzeczywistości ktoś niepowołany, kto chce tam wejść, spotyka się z wielkimi represjami, a wręcz bym powiedział z takim naskoczeniem na człowieka, który był cichutko i nikomu nie przeszkadzał.
Niech pan już naprawdę da spokój, bo robi z siebie pan głupszego niż pan jest prawdopodobnie, także proszę już sobie darować.
Ale być może poziom tego takiego pseudodziennikarstwa internetowego spada po prostu na totalne dno.
Ale skoro pani Witek prezentuje się na tej konwencji z takimi pięknymi zdjęciami, w takim pięknym anturażu, a nie pamięta o tym, że przez lata utrzymywała na ojomie swojego męża, gdzie NFZ zapłacił za to kilka milionów złotych, to ja się nie dziwię, że oni wyrzucają z tej konwencji każdego.
Nie wiem, czy pamiętacie, jakiś czas temu nagrywałem wam ujęcia z konwencji Lewicy, która miała miejsce we Wrocławiu. Wszystko było obrędowane, kamery stały, wszystko było. Jestem teraz we Wrocławiu, gdzie za półtora godziny ma być konwencja PiS-u i nie ma nikogo.
Cześć, ja mam na imię Sebastian. Dzisiaj mój materiał będzie poświęcony całkowicie temu, co chciałem dla Was zrelacjonować, czyli konwencji PiS, która miała miejsce 24 marca we Wrocławiu. W moim, no dobra, może nie w moim, ale we Wrocławiu, który jest stolicą Dolnego Śląska. A więc minęło 100 dni od nowego rządu, minęło też ponad 5 miesięcy od tego, kiedy PiS stracił władzę. A można powiedzieć, że nadal niczego się nie nauczyli, nic nie zrozumieli i zachowują się dokładnie tak samo, wykorzystują tych samych buców do tych samych działań i dziwią się, że będą mieli takie same efekty. W niedzielę, 24 marca we Wrocławiu miała miejsce konwencja tej totalitarnie działającej partii i oczywiście w świat idą piękne zdjęcia, piękne ujęcia, szczęście, uśmiech i wszystko. Wszystko, czego tak naprawdę na tej konwencji nie ma, bo kamer tam nie było. Prezentują piękne reklamy kandydatów na prezydenta Wrocławia czy do samorządu, którzy pracują z panią Zalewską.
Obcych niemieckim, angielskim i francuskim. Obecnie prowadzi biuro europoseł Anny Zalewskiej we Wrocławiu.
Ale jak wyglądają kulisy takiej konwencji? No cóż, agresja, złość, nienawiść, a także Zastraszanie tego, który spokojnie sobie je. Oglądajcie dalej, bo to przechodzi ludzkie pojęcie.
To więcej panowie robią zamieszania przy mnie niż ja przy was.
Nie chcę, żeby ktoś był na próbie. Ale nie chcemy na próbie nikogo. Można?
Ale ja nie jestem cichutko.
Ale to bardzo.
To proszę zobaczyć. A już jestem w miejscu, w którym...
Super, dziękuję bardzo.
A, zamknie pan drzwi?
Tak, wie pan, to jest próba, wie pan jak.
A, okej.
W tym momencie muszę wam powiedzieć, że nic nie zrobiłem. Po cichutku sobie siedziałem w narożniku, końcu całej tej sali, przyglądałem, nagrywałem. Ładna sala, nieduża, ale ładna. I w tym momencie podchodzi jeden człowiek i zaczyna mnie wypytywać. Spokojnie rozmawialiśmy, bo ten pan był bardzo spokojny. Po chwili już ze złością w oczach i pianą na ustach podbiega drugi człowiek, który jest skądinąd o wiele agresywniejszy i skądinąd o wiele bardziej mu zależy na tym, żeby już się tam nikt nie kręcił.
A tak sobie nagrywam z ciekawości.
A z ciekawości, jak bardzo?
A bardzo z ciekawości. A co też dla siebie i paru osób jeszcze może.
Dla siebie czy dla kogoś? Okej.
Tak?
Czyli?
Uff, Polaków. Polskojęzycznych, mówiących po polsku.
Dobra. Pytanie, czy pan będzie na... Nie?
Nie, nie będę, tylko sobie przyjechałem zrobić i zobaczyć, jak to wygląda od kulisów.
Okej, dobra.
Ciekawi mnie bardzo, także spokojnie nie będę tutaj w trakcie, bo ciekawi mnie, jak to wygląda.
No i kiedy mnie już wywalono stamtąd, i jak widzicie przed samym nosem zamknięto mi drzwi, gdzie zacząłem zbierać, no dobra, nie zbierać, robić przebitki dla was, bo były tam jakieś gadżety, można było coś, nie wiem, wziąć sobie, zjeść, wypić kawę. Kiedy chciałem sobie tam spokojnie już poczekać, aż konwencja się zamknie, aż konwencja się zacznie,
No i w PiSie nic się nie zmieniło. Dalej wszystko jest jak było, czyli albo wam dają bilet, albo was wypierdalają, jednymi słowy, więc poczekamy u góry tak naprawdę sobie na wszystkich.
Przepraszam pana, jeszcze mam do pana jedną prośbę.
Tak? Jasne?
Bardzo proszę mojego wizerunku nie pokazywać, dobrze?
Oczywiście będzie zamazane.
Ja nie jestem żadnym działaczem partyjnym, nikim takim, dobrze?
Oczywiście będzie pan zamazany. Będzie pana twarz zamazana.
Ani mój głos, ani nic. Ja po prostu nie jestem, nie należę do żadnej partii.
Oczywiście. Jest pan na evencie publicznym, w miejscu publicznym.
Nie, jeszcze nie.
Działa pan dla
Jestem w pracy, jest zamknięte.
Zapraszamy o 16.
Ja dostałem zaproszenie kilka godzin temu, więc oczywiście powiedziałem,
Także bardzo pana proszę uszanować moje prawa, dobrze? Ja jestem w pracy, nie jestem żadnym osobą publiczną i nigdy nie byłem i nie będę.
będzie pana wizerunek zamazany. Oczywiście, że tak.
Nie, nie zamazanie. Nie życzę sobie, żeby w ogóle pan mnie nagrywał.
Zgodnie z prawem prasowym zamazanie jest nieudostępnieniem.
Ale ja nie interesuje mnie prasa. Mnie nie interesuje prasa, jestem w pracy.
Ale ja jestem z prasy, więc ja mam prawo robić to, co chcę.
Ale wie pan, gdzie mam pracę. Nie interesuje mnie prasa.
Znaczy, ta partia miała nas przez 8 lat tam, gdzie...
Ale ja nie jestem z tej partii, człowieku. Czy ty jesteś, rozumiesz, co ja do ciebie mówię?
A dlaczego pan krzyczy? Niech pan idzie próbę robić.
No bo pan mnie denerwuje po prostu. Przeszkadza mi pan w pracy i mi pan podkłada.
Niech pan idzie robić próbę.
Rozumie pan?
Oczywiście, że rozumiem.
Ja po prostu jestem w pracy zwyczajnie. I proszę, żeby pan mnie nie denerwował tutaj, dobra?
Ale ja słowem się nie odzywam.
No i nie jestem, nikt pan nie przypisuje mnie pan do nikogo.
Ja pana nic nie...
Bo takie konwencje robiłem dla każdej partii, nawet taką, którą pan lubi.
Nawet to pan do mnie podszedł. Szanowny panie, to pan do mnie podszedł.
I niech pan mi nie mówi tylko dlatego, że jestem w PiSie, dobra?
Ale umówmy się tak.
Mhm.
Tego nie życzę.
Umówmy się tak. Jeżeli pan chce przyjść na 16, zapraszamy.
Ale oczywiście, że tak. Tylko że proszę zwrócić uwagę, że ja nic nie robiłem. Podszedłem, tylko i wyłącznie nagrałem. Ten pan do mnie podskoczył. Proszę poczekać.
W tym momencie wychodzi ten człowiek i zaczyna na mnie znów naskakiwać. Wiecie, chciałem wam pokazać coś ciekawego. Lord Voldemort pisowskiej braci nie pozwolił mi kontynuować nagrań dla was. No i mimo iż miałem ochotę już po całym tym zajściu wyjść, już nie chciałem bardziej eskalować, bo nie chciałem być, nie wiem, wyproszony w kajdankach przez policję albo, nie wiem, w inny sposób, pisowski sposób wyniesiony stamtąd. Kiedy już chciałem tak naprawdę sobie pójść, bo po tym ataku, który został przeprowadzony na mnie przed wejściem do sali Hogwartu, znaczy do sali spotkania tajemnej braci pisowskiej, zadziało się znów to samo. Ten człowiek dalej zaczął na mnie naskakiwać, więc mimo że miałem w planie wyjść,
No i w PiSie nic się nie zmieniło. Dalej wszystko jest jak było, czyli albo wam dają bilet, albo was wypierdalają, jednymi słowy, więc poczekamy u góry tak naprawdę sobie na wszystkich. Tak?
a znam kilkoro polityków PiSu i spodziewałem się, że oni tam będą, postanowiłem pójść sobie na górę, napić się kawy i zjeść spokojnie sobie ciastko.
No cóż, byłem, zobaczyłem, vini vidi juvici. Przybyłem, zobaczyłem i zostałem wypierdolony. Wyrzucony, żeby nie było. Więc tak to jest. Tak było za PiSu, tak jest dzisiaj. Coś im nie idzie, denerwują się, stresują. Niestety karma PiS.
No i wtedy, ku mojemu zdziwieniu, ten sam agresywny z pianą na ustach człowiek pojawił się jeszcze raz, przeprowadził drugi atak.
Niech pan, powiem panu szczerze, dziwi mnie to, kim pan jest.
Niech pan już naprawdę da spokój, bo robi z siebie pan głupszego niż pan jest prawdopodobnie, także proszę już sobie darować.
Musi pan kiedyś to zrozumieć i spróbować zobaczyć, jak normalnie ludzie to robią. Wie pan co?
Okej.
Naprawdę. I perwersja nie jest w moim jakby kanonie, a pana jest.
Dziękuję bardzo.
Powiem panu szczerze, dużo lat z tym czymś pracuję, po raz pierwszy takie coś mi się zdarzyło, ale być może poziom tego takiego pseudodziennikarstwa internetowego spada po prostu na totalne dno i to widzę naprawdę.
Miło było poznać.
To jest szuranie, to jest to mało.
Dziękuję. Miło było poznać. Miło było poznać.
To jest to szuranie. Mnie wręcz przeciwko.
Agresja, sfrustrowanie człowieka, który wstydzi się, że pracuje dla PiSu, który wstydzi się, że zarabia dla PiSu, który wstydzi się, że musi tak się poniżać. Człowieku, jeżeli ci to wstydzi, jeżeli nie lubisz tej agresji, jeżeli masz obrzydzenie, to dlaczego bierzesz pieniądze od PiSu? Ja mam obrzydzenie do tej partii, w związku z powyższym nie biorę, nie brałem i nie będę brał od nich pieniędzy. Więc jeżeli ty tak samo masz, to po co z jednej strony wymiotujesz, a z drugiej czeki przyjmujesz? Znaczy, może nie czeki, przelewy przyjmujesz?
No i słuchajcie, człowiek sobie je. Dobry sernik, na który dosyć długo czekałem. Pije sobie dobrą kawę, na którą też długo czekałem. Przychodzi taka pisowska kreatura, która zaczyna mnie obrażać.
Która zaczyna wymyślać, a tak naprawdę menda nie wie, z kim ma do czynienia. I zaraz się przekona.
I cała ta konwencja, gdyby nie to, że naprawdę poszedłem tam w dobrej wierze, bo chciałem zrobić sobie fajny materiał, może nawet porozmawiać z politykami PiSu na jakieś normalne tematy, przerodziła się dla mnie w pośmiewisko, bo to, co pokazują na mediach społecznościowych versus rzeczywistość, to jest dalej zafałszowana rzeczywistość, bańka, w której PiS sobie żyje. Ja osobiście cieszę się, że oni są tacy głupi i dalej zatrudniają takich butnych i nerwowych ludzi do swojej działalności, bo to tylko pokazuje, że dalej i dalej i dalej brną w tym bagnie, w którym brnęli przez ostatnie 8 lat.
No cóż, nie ma co ukrywać. Chyba się poznali na swoim albo na swoim wrogu, że tak powiem, więc wypieprzyli mnie z konwencji. Ale żeby było tego mało, tak jak wam pokazałem sobie, jadłem sobie fajne ciastko, piłem kawę, po czym naskoczył na mnie ten pan. I tak się zastanawiam, ze względu, że no znam trochę tych polityków PiSu, to chyba wyślę do nich taką informację, że tacy ludzie doprowadzili właśnie do tego, że oni przegrali. Bo kiedy ja przyszedłem grzecznie, kulturalnie, nawet go nie zaczepiałem, nawet nie chciałem z nim rozmawiać, nawet nic nie chciałem, to on na mnie naskoczył, jak widzieliście. Chciałem po prostu porozmawiać o tym, co tu się dzieje, jak się dzieje, kto się tutaj pojawi, kogo się można spodziewać, kogo nie. Facet po prostu mnie zaatakował. W związku z powyższym, że chciałem pokazać konwencję PiSu od środka, od tego, jak to wygląda, a oni mnie wyrzucili, to mam ich głęboko w nosie. Tak samo jak ponad 11 milionów ludzi, którzy 15 października pokazali im środkowy palec w momencie, kiedy oni dalej kłamali i dalej kłamią, dalej są brutalni i agresywni, i dalej są i dalej niczego się nie nauczyli, bo to, co robią i tak jak robią i jakich ludzi zatrudniają do pracy, to tylko pokazuje, że dalej odbijają się od ściany do ściany.
Dzięki za dzisiaj i nie zapomnijcie subskrybować, komentować, lajkować i film ten dalej szerować. Dzięki i do zobaczenia już niedługo. Na razie, cześć Wam.